Hej ludzie, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Helena, a to jest nowe Zagrajmy w Serious Sam HD Pierwsze starcie. Jest to Serious Sam Pierwsze starcie, jest to pierwsza część serii Serious Sama. I zanim sobie zaczniemy grać, chciałabym powiedzieć kilka słów wstępu, żeby w ogóle wyjaśnić to, co się będzie działo w grze. Przede wszystkim po pierwsze, ostatni raz w grę grałam, jak miałam lat 12, to było 10 lat temu, wtedy też grę przeszłam. Po raz pierwszy i ostatni. Później miałam styczność z nią ewentualnie jakoś tam, nie wiem, pierwsze dwie rundki rozegrałam ze dwa razy i na internecie oglądałam na streamach i tyle. To po prostu od 10 lat nie grałam w tą grę praktycznie w ogóle i to jest informacją do tego, dlaczego nie będę mieć jakiegoś wyhypowanego poziomu trudności i nie będę wiedzieć o istnieniu żadnego sekretu w całej grze. Dlaczego właśnie nagrywam Serious Sama? Ponieważ w tym momencie jest seria z Tesa, która się ciągnie dość długo i będzie się ciągnęła jeszcze długo, a ja chciałabym jakąś taką odskocznię dla siebie i dla was, żeby coś było innego, a Serious Sam jest grą zdecydowanie inną od Tesa, gdzie trzeba się zastanawiać nad następnym krokiem, a tu się po prostu leci przed siebie i strzela do wszystkiego, co się rusza z dużego kalibru, co jest moim zdaniem świetne. I jeszcze jedna rzecz, ponieważ ja nagrywam Mirillis Action. Mirillis Action ma przypisany klawisz nagrywania pod F9 i ja w tym momencie, tutaj sobie wejdę do gry, jak to było, gdzie to było, opcje gry, nie, to nie było tu, teraz to trzeba znaleźć, no patrz, klawiatura i mysz na samej górze oczywiście. Ja tutaj mam na górze zlokowane przyciski te do szybki zapis, szybkie wczytanie, to jest denerwujące. Ja tego zmienić nie mogę. Tak samo w Mirillis Action nie mogę z jakimś cudem zmienić. Nie widzę nigdzie opcji. Wcześniej się bodajże dało zmienić. Teraz się już nie da zmienić opcji przycisku, który ma służyć za nagrywanie. No ale cóż, mówi się trudno. I w tym właśnie z tego powodu będziemy grać też na normalnym poziomie trudności, ponieważ myślałam, żeby zagrać na nieco trudniejszym, ale jednak nie. I będę się starać przechodzić całe plansze za jednym zamachem. Jeśli będę mieć z tym problem, to będę po prostu Znaczy, jeśli w środku planszy mnie zabiją, to będę save'ować, będę robić szybkie save'y, ale nie będę zwyczajnie... Będę robić szybkie save'y, szybkie wczytania. Ogarnę to jakoś po swojemu, nie będę wam tego dokładnie tłumaczyć. Tak czy inaczej będę się starać. Jeśli będę mieć mało życia, to po prostu polecę i nie będę się bawić w szybkie wczytanie i no zobaczymy, jak to wyjdzie. Zagramy sobie w jedną grę. Nie mam nic. Demo Karnak. Demonstracyjnie. Nie będziemy sobie grać w demo z poziomu Egipt. To jest chyba pierwszy poziom bodajże. A, ty patrz państwo. To jest pierwszy, tak? Epilog. Nie, to jest Egipt, kurde. Czytaj, sekrety znalezione. Ty, które jest tu pierwsze? Sekunda, sekunda, ja to ogarniam. Bo może i nie grałam, ale coś pamiętam. To jest pierwszy. Więc sobie polecimy. Trzymajcie za mnie kciuki. No właśnie. Spacerkowy, łatwy dla początkujących graczy nieobeznanych ze strzelankami FPS. Dla graczy doświadczonych strzelankami wyniki będzie poziom pomnożony przez 30. No właśnie, polecimy sobie na normalnych, ponieważ ja kojarzę mniej więcej, co się dzieje w FPS-ach. A żeby mi też nie było tak zbyt, zbyt łatwo. Więc sobie lecimy na normalu. Życzcie mi powodzenia. I też pytanie do Was, ponieważ zanim sobie coś zaczniemy, cokolwiek. O, mamy rewolwer i nóż. Zanim sobie zaczniemy cokolwiek robić, to czy ja mam wam czytać te wszystkie informacje? Ponieważ ja mniej więcej kojarzę, co się dzieje w tej grze. Jako dzieciak mi się tego nie bardzo chciało czytać, ale tutaj chodzi ogólnie o to, że na świecie, we wszechświecie jest jakiś tam starożytny Bóg, czy ktoś taki i za pomocą niszczy sobie światy dla zabawy, a my za pomocą, znaczy ludzie za pomocą jakiegoś tam systemu, chyba tego Netrikasa, tutaj jest wypisane, przenosimy najlepszego Marinesa, czyli w tym przypadku Serious Sama, do przeszłości w momencie, w którym ten właśnie potwór nie jest tak potężny, żeby go po prostu zabić i żeby nie mieć z nim później problemów. W tym także Nie, nie w tym także. I dlatego gramy Serious Samem. Przenosimy się do starożytnego Egiptu z tego powodu. Na początku XXI wieku ludzkość dokonuje wstrząsającego odkrycia. No właśnie, pod piaskami najstarszej znanej ludzkiej cywilizacji zostają odkryte ślady społeczności jeszcze starszej i zaawansowanej technicznie. Poważne naukowe implikacje tego odkrycia przenoszą człowieka do najdalszych zakątków wszechświata. Wszystko wygląda idealnie, nawet zbyt idealnie. W roku 2104 ludzkość zostaje zaatakowana przez niezliczone potwory zrodzone w innym wymiarze. Ludzie walczą dzielnie w kolejnych bataliach, lecz nic nie może powstrzymać napływu potworów. Siły Ziemian powoli ulegają planeta po planecie, od Alfy Centuriona aż do Układu Słonecznego. Dzięki swej nadzwyczajnej odwadze w walce z potworami sam Serious Stone staje się legendą. Ranny dziesiątki razy, ale zawsze niepokonany. Serious Sam staje się żywym symbolem oporu Ziemi przed nadchodzącym złem. Lecz niezależnie od tego, jak dzielnie walczą, armie ludzkie przegrywają raz za razem. Próby obrony Układu Słonecznego spełzają na niczym, a Ziemia zostaje bezpośrednio zaatakowana. Ludzkość stoi w obliczu własnej zagłady. Przywódcy wszystkich krajów muszą wykorzystać ostatnią szansę i starożytny artefakt zwany blokadą czasu. Ta pozostałość po dawno zapomnianej rasie obdarzona mocą teleportacji jednej osoby w przeszłość, decyzja kogo wysłać jest oczywista. Tak, to jest to, o czym mówiłam wcześniej. Oczywiście pochrzaniłam nazwy, ale mówi się trudno. Przepraszam też za takie przecinki. Nie wiem, czym one są spowodowane, ale się zdarzają. Są to co prawda sekundowe przecinki, jeśli się w samej rozgrywce nie... 1378 rok przed naszą erą. Daję sobie coś tam. Egipt. Nie wiem, czy są spowodowane te przecinki. Jeśli się nie będą zbyt często pojawiać, to spoko, jak dla mnie. I tutaj mamy pokazaną grę. Zajebista jest muzyka w tej grze. Po prostu jest genialnie dobrana muzyka. Nie tnij się, kurwa! Ale dobra. Tu nas właśnie teleportuje. Powiem wam, że jak na grę sprzed 13 lat, bo ona została wydana w 2001, grafika jest naprawdę całkiem niezła. Projekt świata jest bardzo dobry. Mi się podoba. Trzeba padać na pustyni, tak? Fajne urządzenie. Jak te płyty na dyskotece do tańczenia. Serious Sam.
Z rewolwerem. O. Okej, jesteśmy w Hatshepsut. I dobra.
Ready for battle.
Mamy nóż, mamy pistolet. Nasz sam skacze, nasz sam kuca. Właściwie to się kładzie na ziemi. Więc lecimy do tego H coś tam. Pierwsi przeciwnicy, tak? Super. Analiza. Czy ja mam nieskończoność amunicji, czy mi się wydaje? F6 może dokonać szybkiego zapisu gry. Tak, wiem. I właśnie to sobie zrobię. Będę zapisywać, kurde, co 10 sekund. I sing in the rain. Słyszę tam jakiegoś przeciwnika. I mi tu tupaja coś. Mam jedną wiadomość w naszym Nescafie, nie chcę mi się tego oglądać. Okej, przeładuj. Wow, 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 wow. To się mogło źle skończyć. O, nareszcie się zaczyna robić jakoś przyjemniej. Ej, co ty mi tu? Wyjdź mi stąd. Chcę, żebyś mi przeładował. Nie zrobisz tego, tak? Opcje klawiatura i mysz. Gdzie tu jest? Przeładowanie, tak? Chcę R-kę. Powrót, powrót, powrót. Wznowienie gry. Masz mi co 10 sekund, kurwa, przeładowywać. Ja jeszcze się nie mam zamiaru w trakcie jakiejś walki z przeciwnikami męczyć. Nasza pierwsza obrona, jakaś amunicja do strzelby. No i mnie trafił, chuj zbolały. Mamy podwójny rewolwer. Aha, bo ja sobie jeszcze zapytałam autozapis. Wyśmienietnij, kurwa. No i spadłam, no i patrz go. Nie chciałam tak. Przeładuj mi to. To mi się nie podoba. Tam są jakieś drzwi, tam na razie nie chcę wchodzić. Chcę się tu na razie rozejrzeć. Co tutaj jest? No i proszę, amunicja. Jak miło. Rozwaliliśmy świecznik. I drugi. Jestem strasznym człowiekiem. Mamy tutaj jakąś broń. Aha, jak nacisnę dwa razy prawy.
To mi zmieni na... Jezu, ja cały czas rozwalam te świeczniki i się boję tego. I sobie wyłączyłam chuda z Mirilisa. Zapisujemy. No bo jest pod F6, a ja nic kurwa Mirilisie zmienić nie mogę. To jest denerwujące. No ale dobra, mówi się trudno, nie? W sumie mogę to wszystko w pizdu wyłączyć, ale... Wow, zaskoczył mnie. Jak kurde wszystko w tej grze. Okej. Jest jakieś tajne wyjście czy coś? No, na to wygląda. Jest tutaj coś po prawej? Filar, kurde. Okej, przeładuj. Można polecieć tam w prawo, ale mi się nie chce. Szczerze mówiąc. Wskoczysz tu? Je, wskoczył. Patrz go. Panie. Dobra, lecimy do góry i lecimy do tamtych drzwi. Okej, szybki zapis. Razy dwa, bo chcę mieć chuda wyciągniętego. Ło w chuj, ło w chuj, ło w chuj, ło w chuj, ło w chuj. Dobra.
Yeah, it's all fun and games until somebody loses an eye.
<laughs> Te jego teksty są po prostu super. Zapiszę sobie ponownie. No tutaj trzeba zapisywać co 10 sekund, zwłaszcza jeśli ja nie mam zamiaru... Zwłaszcza jeśli ja nie mam zamiaru się bawić. Tak. Odzyskaj pancerze. Wiem, że tutaj można pływać. Z tego się jakoś nie boję. Tam jest duża apteczka. Jednak jeśli się po nią zanurzę, to mi się tutaj pojawią jakieś niezafajne przeciwnicy mi się pojawią, niezafajne. Nie mogę jej wziąć, jak nie mam pełnego życia, jak mam pełne życie, tak? No dobra, no to olewamy i idziemy dalej, nie? Ciekawa jestem, czy jak przechodzimy na wyższe poziomy, to my... To mi... Tu jest shotgun, czyli tutaj będą jacyś przeciwnicy. Konkretni.
Yeah, baby.
Lubię pistolety. Wow, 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 wow. Po chuju, po chuju. Byle się nie dać.
O Jezus Maria, nienawidzę tych koni. Kto ich lubi, nie? Jak to sobie pozbieram, to mi się pojawią nowi przeciwnicy? Chyba nie. Dobra, wróćmy po apteczkę. <gasps> Nie mogę, co za chuje. Dobra, znowu zapisy. Będę kurwa po 10 razy zapisywać. Okej. A, chyba przechodzimy do następnego levelu, tak? Spoko. Nagram, myślę, ze 2-3 odcinki. Mogę tutaj... Statystyki mi na razie pokazuje, ale dobra. Okej, płaszczysty kanion. Na drugą stronę góry jest coraz bliżej świątyni Totmesa. Może będę czytać te strategie tylko w tym momencie. A później, jeśli się okaże, że chcecie coś wiedzieć więcej, to wtedy. Musisz wejść do świątyni, ale bądź ostrożny, mój super słuch wychwytuje jakieś wrzaski dobiegające ze środka. No. Dobra, tutaj mamy jakichś przeciwników. Nienawidzę tego szkielet Skler. To jest przerażające. Strzela kaliber 12. Jest taka podwójny double shotgun to się bodajże nazywa. To mi się strasznie podoba. Zanim sobie pójdziemy dalej, to w tym odcinku przeczytam te interfejsy wszystkie, ponieważ ze strategią akurat chcę być zapoznana i chcę, żebyście wy byli zapoznani, ponieważ jednak mimo wszystko historia w grze jest dość ważna. Dlatego sobie zobaczymy. I jak... W sumie na dzisiaj skończę. Jutro może nagram. Nie obiecuję, czy jutro będzie odcinek. Może za 2 dni prędzej. Ale sobie zobaczymy. I czekam na waszą decyzję odnośnie czytania tego wszystkiego, tych wszystkich podpowiedzi, przeciwników, broni i statystyk. Znaczy statystyki nie będę czytać. Ale dobra. Więc tak, cześć, jestem Netriskar, Neurotronical Implanted Combat Simulator Analyzer. Neurologicznie implantowany analizor sytuacji bojowych. Wow. Będę prowadzić cię przez twoją misję, analizując nowe środowiska, przeciwników i przedmioty. Kiedy zobaczysz, że mam dla ciebie nową wiadomość, wciśnij użyj, żeby mnie przywołać i przeczytać wiadomość. Jeśli natkniesz się na dziwny artefakt lub podejrzany obiekt, możesz użyć mnie do przeanalizowania go, wciskając użyj, a teraz przeczytaj odprawę swojej pierwszej misji, po czym wybierz wyjście, żeby rozpocząć grę. Powodzenia!
Hateszu. Po cofnięciu się w czasie zgodnie z oczekiwaniami wylądowaliśmy w wielkiej świątyni Deir el-Bahri, zbudowanej na rozkaz Hatshepsut, władczyni Egiptu. Pewnie źle, założę się, że źle to czytam. Podróż czasowa wywołała drobne zakłócenia atmosferyczne, ale myślę, że pogoda uspokoi się za chwilę. Nie wiemy za dużo o Syrianach. Zachowali swą wiedzę i wynaleźli śluzę czasową, ale ich działalność w starożytnym Egipcie jest owiana tajemnicą. Muszę odszukać więcej informacji. Może pomogą nam one pokonać zło, które zaatakowało Ziemię. Plan jest taki. Starożytny Egipt miał dwa ośrodki władzy. Jednym z nich był świeckie miasto Memphis, najwspanialsza metropolia wszechczasów. Drugim były Teby. Świetne miejsce i serce Egiptu, egipskiej religii. Władcy Memphis, niezadowoleni z ogromu władzy i wpływów kościoła w Tebach, wszczęli zamieszki, podczas których miasto zostało najechane i ograbione. Ocaleni mieszkańcy zamknęli wszystkie wrota Teb przy pomocy swej magii, dlatego tylko ten, który odnajdzie cztery magiczne żywioły, może wejść do Teb. Jeden z tych ośrodków z pewnością kryje odpowiedzi na nasze pytania. Zamieszki okazały się początkiem końca Imperium Egiptu. Rozdzierani bratobójczymi walkami, wymęczeni wojnami w pobliskich krajach, opuszczeni przez bogów, zaczęli tracić ziemię jedna po drugiej, aż w końcu imperium przestało istnieć, gdyż nigdy nie podniosło się po tym upadku. Najpierw musimy odnaleźć cztery magiczne żywioły. Rozmieszczono je w katakumbach na obszarze tych gór. Najbliżej znajduje się świątyni Totmesa I, ojca Hatshepsu. Aby się tam udać, musisz wejść do środka tej wielkiej góry. Dobra. I teraz płaszczysty kanion. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, co tutaj <laughs> czytałam, ale dobra. Więc tak, w następnym odcinku polecimy sobie dalej po piaszczystym kanionie. Więc tak, w tym odcinku dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnych. Na razie.